Hej, witajcie kochani, z tej strony Adrianna. Mówię cicho, bo mój Patryk jeszcze śpi. Nazbierało się trochę rzeczy, o których chciałabym Wam poopowiadać i powiedzieć, dlatego pomyślałam, że moglibyśmy sobie nagrać vloga. Wybaczcie ten bałagan za mną, natomiast no co mam powiedzieć, zazwyczaj tak wygląda moja kuchnia. Oj, nie jestem perfekcyjną panią domu. Uff, dopiero co wstałam, zrobiłam sobie herbatkę, umyłam dla Was ząbki. Tada! Muszę iść na spiłowanie przednich zębów, dlatego że kiedyś próbowałam otworzyć butelkę zębami i trochę mi się ukruszyły. To nie był mój najlepszy pomysł w życiu. Siedzę przed laptopem, bo mam troszeczkę pracy komputerowej do wykonania. Włosy związałam sobie, słuchajcie, w taki koczek z tyłu. Zrobiłam takiego ślimaka, zawijasa i mam nadzieję, że jak za kilka godzin odwinę włosy, to będę miała piękne fale! <laughs> Tak się na pewno nie stanie. Chciałabym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda laptop youtuberki z milionem subskrypcji. Odpadła mi ta część, więc musiałam przykleić ją taśmą. No po prostu odpadł mi cały ekran. Jeżeli się zastanawiacie, czy ten plasterek coś daje, to nie. Po prostu laptop jest chory i uznałam, że zasługuje na chociaż mały plasterek. Tak, mam tapetę w krowę, więc ten plasterek nic tutaj nie daje. On po prostu ma podkreślić, jak bardzo żałosną sytuację ma w tym momencie ten laptop. Poszłam do serwisu, powiedzieli mi, że nie mają części, dzięki której mogliby naprawić ten laptop i muszę kupić nowy, natomiast ja się nie zgadzam, kupiłam go trzy lata temu i on ma jeszcze przynajmniej rok podziałać, więc teraz będzie wyglądał w ten sposób. Nie pytajcie się mnie, jak go przewiozę i co z nim zrobię, jak będę musiała lecieć samolotem, no bo ja nie mogę go nawet zgiąć, on musi być w tej pozycji. Nie zadawajcie pytań, po prostu zaakceptujcie to, jak wygląda. Słuchajcie, tak się zdenerwowałam, bo postanowiłam sobie sprawdzić, jak wyszły filmy, które wczoraj nagrałam. Nagrałam dwa filmy, więc włączam sobie laptopa, wkładam kartę pamięci, klikam na pierwszy materiał i jak się możecie domyślać, nie działa. Klikam na drugi materiał, nie działa. Plik jest uszkodzony, nie mam pojęcia, co się stało, nie wiem, dlaczego aparat popsuł te pliki, nawet się nie otwierają, nie nadają się do wysłania, do zmontowania, do wrzucenia na YouTube'a. No, nie wiem, co się stało, natomiast to, co wiem, to to, że cała wczorajsza praca, całe godziny poświęcone, malowanie się, nagrywanie filmu poszło na marne. To jest właśnie typowa złośliwość rzeczy martwych. Pięknie. No ja mam po prostu dzisiaj fatalny ten dzień. Już rano wstałam i czułam, że ten dzień będzie fatalny. Czuję się fatalnie, wyglądam fatalnie, przez co czuję się jeszcze bardziej fatalnie i najgorsze jest to, że nawet nie jestem przed okresem, żeby się tak czuć, więc nie wiem, co się dzieje. Po prostu fatalny dzień. Powiedziałam pięćset razy fatalnie.
Z rzeczy bardziej pozytywnych, żeby ten vlog nie był taki negatywny, to zbieram już kalendarze adwentowe na Vlogmas. Wiem, że chcecie, żebym otwierała kalendarze, więc kalendarze się pojawią. Jeżeli zastanawiacie się, czemu kamera się trzęsie, to dlatego, że Gacuś się na mnie sadowi.
O mój foteliku.
Kalendarze nie będą codziennie, żeby wiecie, na moim kanale nie było już tylko otwierania kalendarzy, natomiast kalendarze się pojawią, ale powiem wam, że są bardzo problematyczne, bo zajmują mnóstwo miejsca. Ja zrobiłam sobie tutaj trochę miejsca w garderobie, ale już przestają mi się mieścić. Plus pewnie się zastanawiacie, dlaczego niektóre kalendarze są bardziej... Aha, Gacuś. Gacuś się sadowi do mojej lampy do nagrywania. Mam nadzieję, że jest ci wygodnie, psie. Niektóre kalendarze są podwójne, dlatego że będą również rozdania na Instagramie. Będziesz brał udział w rozdaniu?
A będą kiełbaski?
Zobaczcie, trzymam już także tutaj na górze kalendarze, bo tam już nie ma miejsca. One naprawdę są wielkie, zajmują kupę miejsca i są bardzo drogie. Kalendarze adwentowe są bardzo drogie. Wyszłam z Gacusiem na spacer, bo czuję, że tylko jego radość z tego, że spotkał jakiegoś psa, albo jakiegoś liścia, albo jakiegoś kruka może poprawić mi humor. O, jak się patrzy na tę pocieszną dufę, to od razu lepiej, co? Tak, dobrze. Czy wy też zazdrościcie swoim psom tej radości z życia? Na pocieszenie kupiłam sobie bułkę. Gacuś, nie dostaniesz, to jest moja bułka. Ty nie możesz takich rzeczy. Ty jesteś na diecie wilka. Jak mam coś do jedzenia, to nie da się z Gacusiem iść, dlatego że on zamiast iść, to zobaczcie, cały czas zwraca uwagę na to jedzenie. O, akurat przestał zwracać. Dobra, idziemy, Gacu. Idziemy do domu. To, co jest fantastyczne w Gacusiu, to to, jak wiele osób uśmiecha się na jego widok, jak go widzi na spacerze. Wiecie, czasem idzie taki bardzo poważny pan w garniturze, zmęczony. Widzi Gacusia i się uśmiecha, albo jakaś matka z czwórką dzieci, te dzieci się zatrzymują, głaskają go, ona się uśmiecha. I to jest super, bo wiecie, do mnie nikt się nie uśmiecha na spacerze. Ale przynajmniej mogę czerpać radość, że do niego ludzie się cieszą. Chociaż mogę się podczepić pod tamtą radość. Przyszedł właśnie kurier i przywiózł mi paczkę, na którą czekałam, bo przywiózł mi kalendarz adwentowy dla psów. Będzie jeden odcinek, jak będę otwierała kalendarz z Gacusiem. Będzie miał swój własny kalendarz, więc we Vlogmasie będzie tak. Już się nie mogę Vlogmasa doczekać. Zobaczcie, jaki prześliczny. Kalendarze dla psów są ładniejsze niż kalendarze dla ludzi. Przyszłam ze spaceru i zamiast cokolwiek robić, to położyłam się do łóżka i oglądam serial. Oglądam teraz serial atypowy i jest ekstra. Jest na Netflixie, kolega mi polecił i jest taki. I jak mówię, nie zrobiłam nic z tego, co miałam zrobić dzisiaj. Wszystko przerzuciłam sobie na jutro. Do tego jeszcze muszę nagrać film. Do tego jeszcze mój dziadek ma jutro imieniny, więc jest tak. Wszystko sobie przerzuciłam na kolejny dzień. No ale trudno, chociaż dzisiaj sobie odpocznę. Bardzo intensywnie także rozważam, czy nie pójść spać. Hmm. W ogóle to dzisiejszego dnia nie zrobiłam nic pożytecznego. To mi się niezbyt często zdarza, żeby mój cały dzień poszedł na marnację, bo oprócz tego, że nagrywam dzisiaj film, to nic nie zrobiłam takiego ważnego. No ale trudno. Najwyraźniej czasem muszą być takie dni.
Jutro będzie lepiej. Wstałam z łóżka! To jedno z moich dzisiaj większych osiągnięć. Postanowiłam posprzątać, więc zmyłam gary, ale pokażę wam, co jeszcze robię. Trę ser do makaronu i ten ser jest trochę dziwny, dlatego że ja już go kupiłam jakiś czas temu i żeby się nie zepsuł, to postanowiłam go zamrozić. Gaca już tutaj jest i żebrze o jedzenie.
Ej, tylko nie żebrze.
I ten ser tak naprawdę to jest po prostu, no, zamrożona bryła. I, i to, co trę, to jest zamrożony ser, ale mam nadzieję, że to w niczym nie będzie przeszkadzać, bo jak tym posypię makaron, no to chyba i tak się roztopi, więc chyba nie będzie problemu, nie Gaca? Zje się. I tak wygląda mój makaron. Jestem z niego całkiem dumna. Taka carbonara bez mięsa, <laughs> jest ser, jest oliwa z oliwek, jest pieprz. I widzę, że złamałam sobie tutaj paznokieć. Dobra, zabieram się do jedzenia. Gaca, cicho. Ty też dostaniesz jedzenie później. To nie jest dla ciebie. To się nie nadaje dla ciebie. Ostatnią rzeczą, którą chciałabym wam pokazać, to mój przyczepiony na lodówce plan biegowy. Ja kiedyś kochałam biegać, ale zaprzestałam biegania i postanowiłam do tego wrócić. I znalazłam w internecie taki plan od jednej minuty biegu do ciągłych trzydziestu minut biegu, więc teraz się tego trzymam. Wykonałam na razie dwa biegi. Będę sobie zaznaczyła tak ołówkiem, jak coś zrobię, więc jeszcze mi trochę brakuje, natomiast wiecie, już niedługo maraton. Jeżeli kogoś to interesuje, a jestem pewna, że interesuje to bardzo, bardzo, bardzo niewielką ilość osób, to tu są nasze magnesy na lodówkę, które zgromadziliśmy z Patrykiem. O, ten magnes to jest oszustwo, dlatego że tutaj jest napisane Bułgaria. Ja ani Patryk nigdy nie byliśmy w Bułgarii, natomiast moja mama była dwa razy i mi przywiozła, więc tak wygląda moja lodówka! A tak wygląda mój smutny pies, który chce już iść na spacer i tęskni za Patrykiem. Gacuś, piątka! Napij się wody. Dobry pies. Okej, więc ja i Gacuś się zbieramy, idę biegać. Okazało się, że ten dzień jednak nie był taki straszny. No, może nie był jakimś moim super udanym dniem, ale zrobiłam przed chwilą live na Instagramie. Jeżeli mnie nie obserwujecie na Instagramie, to tutaj będzie nazwa. Zrobiłam dobry makaron, posprzątałam w kuchni. Obejrzałam cały sezon serialu jednego dnia, z czego nie jestem aż tak bardzo dumna. Więc my lecimy. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało i pa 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 pa. Do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!